To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden zrezygnował z wyścigu o reelekcję. W pisemnym oświadczeniu poinformował, że w jego ocenie będzie to najlepsze dla Partii Demokratycznej i dla Ameryki. Biden mierzył się z coraz głośniejszą krytyką w szeregach partii oraz jej darczyńców ze względu na wiek i wątpliwości, czy jego stan zdrowia pozwala na rządzenie krajem. Biden zamierza skupić się na obowiązkach prezydenta do końca kadencji. Jako osobę, która powinna startować w wyborach prezydenckich zamiast niego, wskazał swoją zastępczynię Kamalę Harris.
And it is with this understanding, this vision, to see what can be unburdened by what has been.
Harris ma afrykańskie i azjatyckie pochodzenie, co może pomóc jej zdobyć głosy czarnoskórych Amerykanów. Jest też znana z walki o dostęp do aborcji. W sprawach międzynarodowych ma poglądy zbliżone do Joe Bidena. Komentatorzy amerykańskiej polityki podkreślają jednak, że może przyjąć bardziej surowe stanowisko w sprawie Izraela i jego działań w strefie Gazy.
Ona nie ma jakoś bardzo utartych poglądów na politykę zagraniczną, będąc w Senacie przez ten krótki czas. To nie było jakieś jej portfolio, którym się bardzo by interesowała. Na urzędzie wiceprezydenta została parę razy oddelegowana do różnych zadań w polityce zagranicznej, ale to nie było nic przełomowego, nic, co też dałoby nam jakiś większy wgląd w jej osobiste też na to spojrzenie. Także moja intuicja jest taka, że gdyby przyszła, że tak powiem, co do czego, co do prezydentury Kamali Harris, to wpływ na politykę zagraniczną mieliby oczywiście doradcy. To nie musieliby być ci sami doradcy, czy tacy sami doradcy takiego samego pokroju jak w administracji Joe Bidena. To faktycznie mogłoby być nieco bardziej lewicowe towarzystwo, może z nieco młodszego też pokolenia.
Tłumaczy Mateusz Piotrowski z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Donald Trump, kandydat Partii Republikańskiej w wyborach prezydenckich, powiedział, że będzie mu jeszcze łatwiej pokonać Kamalę Harris niż Joe Bidena. Republikanie obarczają ją odpowiedzialnością za inflację oraz kryzys migracyjny na granicy z Meksykiem.
Jej powierzono to portfolio rozwiązania kwestii wzmocnienia ochrony granicy i poradzenia sobie z nielegalną migracją. To było w jej portfolio, ona została, no może nie mianowana, bo, bo, bo pełniła i tak urząd wiceprezydenta, więc tutaj dodatkowe nadania takie urzędowe nie były potrzebne. Natomiast gdyby to był jakiś człowiek spoza administracji wciągnięty, to on by został mianowany takiego specjalnego doradcy do spraw ochrony granic. Tutaj jej portfolio powierzono i ona zawiodła, nie potrafiła sobie poradzić z tym tak od strony politycznej, organizacyjnej. Ostatecznie przecież kryzys migracyjny, wzrost liczb nielegalnej migracji całkowicie przespano w trakcie prezydentury Bidena i to jest jeden z głównych czynników wpływających na decyzje wyborców w tym cyklu wyborczym. A jedną, jeżeli już tak cofnąć się jeszcze do tych kwestii wizerunkowych, jest bardzo często Kamali Harris wypominana jej konferencja prasowa właśnie w tym temacie, w którym bardzo ostro walczyła z nielegalną migracją, kierując swoje słowa do nielegalnych migrantów: nie przychodźcie, nie przychodźcie, nie przychodźcie.
Środowisko Kamali Harris rozpoczęło już akcję mającą przekonać delegatów Partii Demokratycznej do poparcia jej kandydatury. Około czterech tysięcy reprezentantów ugrupowania wybierze nowego kandydata na zjeździe w Chicago w drugiej połowie sierpnia.
Obecną wiceprezydent poparło wielu prominentnych polityków Partii Demokratycznej, takich jak typowany na następcę Bidena gubernator Kalifornii Gavin Newsom czy małżeństwo Clintonów. Nie zrobili tego jednak Barack Obama czy Nancy Pelosi, była spikerka Izby Reprezentantów.
Uchodzi za taką osobę, która trochę swoją powagą, czy właśnie raczej brakiem powagi, nie przystaje do urzędu wiceprezydenta i w związku z tym tym bardziej może nie przystawać do urzędu prezydenta. A to nie jest tak, że pełni urząd wiceprezydenta, że pełni kilka miesięcy, no przez trzy i pół roku można takiego szlifu jednak nabrać, będąc w Białym Domu, jeżdżąc reprezentować Stany Zjednoczone na arenie międzynarodowej, bo to także jej było, było powierzane, była także przecież z wizytą w Polsce, mierząc się z wymagającymi czasem zadaniami polityki. A wydaje się, że tutaj nic nie uległo zmianie i takiego jej prezydenckiego w pewnym sensie wizerunku po prostu zwyczajnie brakuje, co jest poniekąd, powiedziałbym, zaskakujące, bo ma doświadczenie prokuratorskie, ono wymaga prezencji i pewności siebie. Będąc prokuratorem generalnym, ona już oczywiście w Kalifornii spraw sama nie prowadziła, ale to się wiąże z wystąpieniami publicznymi przed mediami, z jakąś jednak taką, wydaje się, pewnością taką specyficzną dla wymiaru sprawiedliwości.
Dodaje Mateusz Piotrowski. Mało znane podmioty zarejestrowane w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, ale mające powiązania z Rosją, skupują stare statki zdolne do transportowania gazu skroplonego L N G, informuje Financial Times. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaobserwowano wzrost zakupów tego typu jednostek na niespotykaną dotąd skalę. Choć ten rodzaj paliwa nie jest objęty surowymi sankcjami, prawdopodobnie Rosja szykuje się na ich rozszerzenie. Rozwija więc tak zwaną flotę cieni, która do tej pory służyła jej do obchodzenia sankcji związanych z ropą naftową. W czerwcu Unia Europejska przyjęła restrykcje zabraniające przeładunku L N G z dużych rosyjskich jednostek do mniejszych statków w europejskich portach. Amerykańskimi sankcjami objęty został rosyjski projekt Arctic L N G dwa, co sprawia, że trudno jest transportować pozyskany w jego ramach gaz. Filipiny i Chiny osiągnęły porozumienie w sprawie płycizny Second Thomas na Morzu Południowochińskim. Z komunikatu wydanego przez władze w Manili wynika, że po serii rozmów obie strony deklarują chęć rozwiązania problemu poprzez dialog. Nie podano jednak szczegółów porozumienia. Obie strony roszczą sobie prawo do płycizny, co rodziło poważne napięcia. Chińczycy blokowali dostawy zapasów dla stacjonujących tam filipińskich żołnierzy służących na będącym w złym stanie technicznym okręcie Sierra Madre. W czerwcu przechwycili łodzie należące do marynarki wojennej Filipin i uszkodzili je za pomocą maczet i włóczni. Jeden z Filipińczyków stracił kciuk.
Wcześniej Chiny informowały, że zgodzą się na dostawy żywności dla załogi okrętu pod warunkiem, że Filipiny nie będą go naprawiać i rozbudowywać jego zdolności militarnych. Manila odrzuciła te warunki. Z publicznie dostępnych informacji wynika, że żadna ze stron nie zrzekła się praw do płycizny. Mimo to społeczność międzynarodowa liczy, że porozumienie będzie stanowić precedens. Chiny mają podobne spory terytorialne z Wietnamem, Brunei, Malezją i Tajwanem. Naukowcy z Uniwersytetu w Cambridge opracowali żelową baterię inspirowaną narządami elektrycznymi węgorzy. Baterie wykonane są z kilku warstw hydrożelu składającego się w sześćdziesięciu procentach z wody. Dzięki jego właściwościom mogą być rozciągane dziesięciokrotnie bez utraty zdolności do przewodzenia prądu. Zazwyczaj te dwie cechy są przeciwstawne. Baterie łatwo też powracają do oryginalnego kształtu i potrafią same się naprawiać. Dzięki łatwości w formowaniu baterie mogą być wykorzystywane w implantach biomedycznych. Mogą na przykład sterować urządzeniami doprowadzającymi leki do mózgu. Nie zawierają także metalu, co zmniejsza ryzyko odrzucenia takiego implantu przez organizm. Wśród potencjalnych obszarów zastosowań są też przenośne urządzenia elektroniczne oraz robotyka miękka. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.